Dobry, dzisiaj zaprezentuję odkurzacz predom Zelmer typ dwieście pięćdziesiąt jeden po wymianie łożysk. Tak, odkurzacz już kiedyś zaprezentowałem. Odkurzacz miał coś nie tak z turbinami. Źle były poskładane. Kiedyś go rozebrałem, stał na strychu trzy lata rozebrany. Kurzył się, stał, nic przy nim nie było robione. Dopiero jakoś ostatnio wziąłem ten silnik, rozebrałem, popatrzyłem. Z-, okazało się, że turbina była źle złożona. No i złożyłem dobrze, wymieniłem łożyska i odkurzacz chodzi bardzo ładnie. Pokażę tabliczkę znamionową. dziewięćdziesiąty pierwszy rok. Odkurzacz jest w nawet dobrym stanie. Jedynie tutaj ma trochę tak poździerane. Tutaj. Ale chodzi bardzo ładnie. Tam na kanale możecie obejrzeć tam jak on w środku wygląda i resztę. To teraz wezmę go, odpalę. No i tak on pracuje. No nawet ładnie. No więc do następnego filmu, w którym pokażę Zelmera czterysta pięćdziesiąt jeden również po wymianie łożysk.